Ach ten Andy, ach, ach ten Andy. Ach ten Andy, ach, ach ten Andy.
Jestem Andy, numerant jakich mało. Wielki artysta w robieniu kawałów. Jeden mały dowcip i draka, o rany! I całe miasto krzyczy, ach ten Andy! Jestem mistrzem w robieniu dowcipów!
Ach ten Andy, ach, ach ten Andy.
W kawałach nie przebieram, bo artysta numerant!
Ach ten Andy, ach, ach ten Andy.
Ach, ten Andy.
Chyba widać, że ten dowcip udał mi się lepiej niż śmiałem marzyć. Pozwólcie wyjaśnić.
Bez wyjścia.
Wszystko zaczęło się w pewien cichy, spokojny...
Andy, koniec lekcji, idziemy!
Cierpliwości, Danny. Panie dyrektorze, do poniedziałku.
Dobrze, zamknij drzwi, Clyde. Nie chcę, żeby jakieś rozrabiaki dostały się do szkoły.
Życzę miłego weekendu, chłopcy.
O, będzie miły. Wymyśliłem taki dowcip, że nawet nie masz pojęcia.
Uff, a już myślałem, że wymiękasz, stary.
Zgadnij, co mam w spodniach.
Wolałbym nie.
Jak sobie chcesz. Danny, oto są klucze.
Klucze do szkoły? Ale skąd?
Dzięki najnowszej kosmicznej technologii udało mi się przeniknąć do centrum dowodzenia dyrektora. O mało nie zostałem schwytany, ale udało mi się uciec bez szwanku.
O, poważnie?
Znalazłem je na podłodze w korytarzu. Chodź, mamy dużo roboty. I voilà! Osiągnąłem mistrzostwo w pracach ręcznych.
Jakoś nie widzę sensu w odwracaniu drzwi na drugą stronę.
Z reguły klucze są po to, żeby wejść do szkoły. Ale gdy drzwi założymy odwrotnie, klucz będzie potrzebny, żeby wyjść.
A to znaczy?
Kto raz wejdzie, już stąd nie wyjdzie. A szkoła stanie się pułapką. Brakuje nam tu tylko kilku myszek.
Tu musi być coś, co się da rozwalić.
Jasne.
Ej, podgolony! Myślisz, że jesteś taki mocny?
Mówię o was, Gogusie.
Tak, właśnie, gogusie i ofiary, a do tego połamańce.
Dość tego! Ktoś tu się prosi o potężne lanie. Precz ich!
Do centrali wylądowałem na piaszczystej planecie i...
Chodźcie tu, tchórze!
Sznurowadło!
Eee, o, szybko, szybko!
Jesteś pewien, że się uda?
A czemu miałoby się nie udać? Haha, poszło jak po maśle.
Zamiast się śmiać, lepiej otwórz drzwi.
Och, spokojnie. Muszę tylko znaleźć, gdzie ja mam...
Klucze!
Nie martw się, jakoś je zdobędę. A!
I utknęliśmy tu razem z wrogami. Czemu miałoby się nie udać?
Mamy was! Idźcie sobie!
Eee.
Naprzód, pingwiny!
No, robota wykonana.
Tak, no właśnie, zaraz będzie serial Sabrina Czarownica.
Miłego weekendu, chłopcy! O!
O!
Ej, zamknięte!
Nie, ja chcę mój serial!
To twój pomysł? No to zaraz obiję ci kości.
Andy! Andy!
Britney i Christina, proszę, nie bijcie się o mnie.
Obudź się!
Co? A nie jesteś Christiną? A, a oni nie wyglądają na Britney.
Zasnęli, zanim zdążyli nas sprać. Musi być stąd jakieś wyjście. A może byśmy...
Za chwilę. Pamiętasz kod do szafki mojej siostry? O?
O, zapłacą nam za to. E, masz jeszcze trochę różu na twarzy. Tak? Umyję się później, jak ich dopadnę.
Wisiałem na pingwinie, spuścili mi lanie, zgubiłem klucze do szkoły, ale weekend mógłby być gorszy.
Jeśli o mnie chodzi, nie było gorszego.
O, daj spokój, zaraz się stąd wydostaniemy.
Jasne.
A gdzie pompony? Terry, jak mamy ćwiczyć bez pomponu?
Przepraszam, Jen, już idę. Ej, drzwi są zamknięte.
A, wejdziemy frontowymi.
Och, Jen, tak się zaczynają wszystkie horrory. Dwie cheerleaderki uwięzione w szkole i prześladowane przez maniaka w masce, który czai się za pierwszym rogiem.
Och, nie myśl o tym, bo... Weź ją, bo ja lepiej tańczę!
Szybciej, Danny! Chyba słyszałem głos swojej siostry. Obaj się tu przecież zmieścimy.
Dzień dobry, Lori. Będziemy razem pisać kronikę?
Cześć. Komitet do spraw kroniki to tylko ty i ja?
Bez obaw. Posiadam zdolności organizacyjne tysiąca ludzi. Możesz teraz podłączyć projektor, a ja przyniosę przezroczyste plansze.
Martin!
Lori, zamknęli nas tu. Chcę oddychać. Powietrze się kończy.
Zachowaj spokój, Martin.
A ściany zaraz na mnie spadną. I, i, i ciśnienie się zwiększa. O, a,
Wygląda na to, że masz jakąś klaustrofobię. Ale wszystko będzie dobrze, rozumiesz? Nic nam nie grozi, nie masz się czego bać.
Zemścimy się! Ej, to nie Andy!
O?
Nic nie szkodzi!
O ile pamiętam, nie mam z wami porachunku.
Zaraz!
Ej, ty mała, stawiasz się?
Zostawcie go, i tak jest przestraszony.
Szkoła się zaraz zawali, a wszyscy zginiemy. Widzisz?
Mam nauczkę. W przewodach wentylacyjnych nie wolno odkręcać śrubek, na chybił trafi.
Maniacy w maskach!
Au,
Brać ich!
au, au, Jen, proszę, au, au, to nie ja! Au.
Andy?
I wypłoszowaty kumpel.
Ja...
Andy, co tu się dzieje?
No to długa historia.
I przez ten beznadziejny kawał utknęliśmy w szkole aż do poniedziałku?
Chcesz mu pierwsza przyłożyć?
Potem im przyłożycie, ale najpierw trzeba się stąd wydostać. Terry i ja wejdziemy na dach, a wy poszukacie...
Chwileczkę, kto pozwolił ci rządzić?
Ja na pewno nie będę słuchać ciebie, kawalarzu.
A niby dlaczego ja mam słuchać twoich poleceń?
Mnie nikt nie będzie rozkazywał. Jasne.
Chodź, Martin, poszukamy wyjścia.
<laughs> Tak, mamo.
Nikt nie będzie rządził? Jakaś anarchia?
Takie jest prawo dżungli.
No to jaki masz plan ucieczki?
Wszystkie szyby wymieniono na szkło pancerne po moim dowcipie ze śpiewaczką operową, pamiętacie?
No, no, wyżej, bo nie sięgam.
Ach, ile ty ważysz?
Mniej niż ty. Stój spokojnie, bo tego nie otworzę.
Dobra, powiedz, jaki masz plan?
O, telefon nie działa?
Bo częścią mojego planu było odłączenie linii telefonicznych.
A teraz masz jakiś plan?
Ja... Y...
O, jest tam kto?
Teraz mam. Hej!
Jen, jesteś tu? Rodzice mówili, że...
Trzymaj drzwi! Trzymaj! Trzymaj drzwi! Trzymaj drzwi!
No... No co? A skąd ja miałem wiedzieć?
Telefony nie działają. Jak mamy teraz wezwać pomoc? Co za beznadziejny pomysł. Halo, tu Terry. Mama? Prosiłam, żebyś nie dzwoniła. Przepraszam, na czym skończyłam?
Jesteś bystra jak woda w zatęchłym stawie. Cześć, poproszę dużą pepperoni z dostawą do szkoły.
Pizza?
Proszę dziewięć dużych pudełek.
Zadzwoniłeś po pizzę? Czemu nie do glin, do rodziców czy do ślusarza?
Będzie za pół godziny? Świetnie, jeszcze... Hej!
Jak możesz myśleć o jedzeniu w takiej chwili?
Bo jestem głodny, wyluzuj się. Jak przyjdzie Masz z pizzą, wypuści nas to i zjemy coś ciepłego. Pomyślałem o wszystkim.
Wcale nie. Zadzwonię do mamy. Głucho.
No tak, bateria się wyczerpała. Naładuję ją, jak będę w domu.
Pizza to był jednak genialny pomysł, co?
Kiedy ten facet przyjdzie?
Spokojnie, już jedzie.
Jak nie pojawi się tu za minutę, to wracasz na pingwina.
Jasne.
Nie przyjedzie, na pewno nie. Plany Andy'ego zawsze biorą w łeb.
Ale przynajmniej mam jakiś plan. Nie przetrwałabyś sama nawet godziny. To ja załatwiam takie rzeczy jak pizza.
Nie zapominaj, że gdyby nie ty, to w ogóle by nas tutaj nie było.
Ściany się ze mnie śmieją.
Przestaniesz? Zaczynam się bać.
Na co się tak gapicie?
Masz? Jak się tu dostałeś?
Tylnym wejściem, jak zwykle. Czemu mi się tak przyglądacie? O! <laughs> Zapomniałem o pizzy. Jest w samochodzie, zaraz przyniosę.
Może nie wyszło tak, jak planowałem, bo chyba spędzę weekend z dziwakami, ale wiecie, jak to jest. Słońce zachodzi. Po zmroku wszystkich stąd uwolnię.
Pomocy.
Po prostu musimy poczekać, aż ktoś zobaczy nasz sygnał.
O, zupełnie jak w Batmanie, stary.
Myślisz, że to podziała?
Jeżeli Batmanowi się udało, to nam tym bardziej.
Jestem głodny. Umrzemy z głodu. Będziemy musieli zostać kan ka kanibalami.
Może to ohydne i niezdrowe, ale i tak go zjem.
Widzicie?
Majonez.
Mm. Właściwie całkiem niezłe.
Smakuje jak kanapka. Bez mięsa, sera, sałaty i chleba.
Słodki, pożywny majonez. Mm. No.
Jedzenie! Ej, siostrzyczko, dawaj majonez! Dawaj, da...
Momencik! Kto wam powiedział, że coś dostaniecie? My znaleźliśmy i my zjemy.
O,
Czyżby?
Tak!
Czyli jak my znajdziemy jedzenie, to też wam nic nie damy?
Takie jest prawo dżungli, braciszku.
W takim razie sami zjemy te pyszne ciastka.
Pycha.
O, ekstra!
Ach, Andy.
Daj mi te ciastka!
W nogi! Trzymaj się!
Zgubiłem ich. O nie, ktoś porwał wielki puchar.
Martin!
Spokojnie, stary. Odłóż ten puchar i weź sobie gumę.
Bezcukrowa? Bo mama mi kazała.
Spokojnie.
O, popatrz tam. Co to może być? Nie jest dobrze, tyle wiem. Wygląda jak... Nie! Tu są kosmici! A niech to nie ma taty. Co mam robić?
Bierz się do pracy, synu. No szybciej, do dzieła, gapo!
Ale... A, a, a. Ojej, a, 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 a. Jesteśmy obiektem ataku! Uwaga, atakują nas przybysze z obcej planety! Proszę natychmiast udać się do schronu przeciwkosmicznego! Zaatakowali nas!
Chodź tu, Larkin, nie uciekaj jak dziewczyna! Dopadnę cię! Chcesz pokrzywkę? Dostaniesz pokrzywkę!
O, ktoś tam jest?
Pan!
Spank, naciśnij ten drążek. Widzisz? Ten drążek tam. Naciśnij. Dobry wiek. Tak, tak, tak.
Uwaga, to atak kosmitów! Natychmiast do schronu!
Proszę, Spank, oprzyj się łapami.
Spank, Spank, Spank,
Spank, Spank, Spank, Spank, Spank, Spank, Spank, Spank, Spank, Spank, Spank, Spank. Spank, dostaniesz wielki kotlet. Słodka, cudowna wolność! O!
Uff, nareszcie jesteśmy bezpieczni. Ej! Zamknięte!
Zgadnijcie, czyja to wina.
To już normalne. Cóż, zdaje się, że dostaliśmy nauczkę.
Oczywiście. Następnym razem sprawdzę, gdzie są.
No?
Ach, te klucze! Jasne, panie dyrektorze, nie ma sprawy. Mamy je tutaj. E, gdzieś były? Nie ma?
Ojej.
O, o.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Fox Kids Studio Eurocom. Reżyseria Andrzej Precigs. Dialogi Katarzyna Precigs. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Jacek Kopczyński, Jacek Wolszczak, Piotr Warszawski, Józef Mika, Andrzej Precigs, Krystyna Kozanecka i inni. Piosenkę z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Jacek Kopczyński, Piotr Gogol, Michał Rudaś i Paweł Hartlik. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.